Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na kanale Łukasza M. Dzisiaj Kruszyna.
Siemanko.
Witam, Kruszyna.
Łukasz wyskoczył, kurde, z portfela i zapłacił, więc jestem.
Z Kruszyną sobie zrobimy również taki meczyk. Mamy po 4 teraz saszetki. Wybierz sobie, Kruszyna, jakiś zespół.
Zespół Hiszpania.
Hiszpanię. Z
Ja zawsze za Hiszpanią jestem.
Hiszpanii jest 18 kart, więc ja bym też musiał sobie zespół, gdzie jest 18 bazowych kart. To wybieram Argentynę. Czyli ja szukam Argentyny, ty szukasz Hiszpanii. Zaczynaj.
Ja zaczynam, tak?
Tak. Zrobimy może, jeżeli karta specjalna, to za 2 punkty. Będzie ciekawiej.
Okej, okej. Pokazywać wszystkie karty za kamery, czy...
No, staraj się, bo to wtedy trzeba liczyć, nie? Punkciki.
Azumi?
To jest Iran.
Di Maria? Nie wiem, czy to się liczy do czego.
Argentyna, ale Kruszyna trafił, więc się nie liczy, no bo ja muszę u mnie szukać.
Tak? Okej. Guardado, Meksyk.
Kolowin.
Golowi, Rosja. No i mamy pusty przebieg, to jest Urugwaj, Valverde. I ostatnia karta to jest Goretzka, Niemcy.
Okej, teraz moja kolej.
Zacznijcie swoją. No.
Ja szukam Argentyny.
Zobaczymy, co tam będzie.
I mamy tak, Kostaryka, Hiszpania. <laughs> Jakby było, to byś miał punkt. Dalej mamy Szwajcarię, Urugwaj i też mam pusty przebieg. Brazylia i Rosja, czyli po pierwszym razie 0-0.
Dobra, to moja saszetka. Druga. I mamy tak, Sisto z Danii, Falcao, Kolumbia, Cahill z Anglii, Iwanowicz z Serbii. Mamy Francję i N'Golo Kante.
I specjalna.
Specjalna, moi drodzy, Urugwaj. Double Trouble, Cavani Suarez. Fajna karta.
Czyli znowu nic.
Pierwszy raz widzę te karty.
Nie wiedziałeś jeszcze dubli.
Ja w ogóle się nie otwierałem, nie?
Aha, w ogóle jeszcze nie otwierałeś. Czyli pierwsze twoje saszetki.
Także fajnie, no.
No to lecimy dalej.
Korea. Nigeria. Panama. Senegal. Rosja i karta specjalna fans z Korei, czyli też nic.
Zacięty mecz.
No, <laughs> wyrównany.
0-0.
0-0.
Dobra. No i moi drodzy, mamy Chorwację, Mandzukic. No i... A, myślałem, że 1-0. I to jest Belgia, Martens. Maroko, El Hamadi. Maryśkę Morishire, Japonia.
Morishire.
I ona, kurde, masakra. Mamy Livermore z Anglii.
I specjalna Azmoun.
I karta specjalna to jest Azmoun z Iranu. To jest, kurde.
Nic nie ma, no. Teraz jeszcze mój strzał, trzecia saszetka. Miejmy nadzieję, że nie skończy się 0-0.
Trzeba będzie zagrywkę robić może, co?
No zobaczymy. Rosja. Mam double trouble z Brazylii. Coutinho i Neymar. Ładnie, ty trafiłeś z Urugwaju, a ja trafiłem z Brazylii.
Brazylia, no.
Dalej mamy Iran, Azmoun. Jest 1-0, Angel Di Maria. Prowadzę. Dalej mamy z Brazylii Alissona i Giuliano. No zostały nam po jednej saszetce, zostało nam
No to, moi drodzy, ja muszę coś strzelić, nie? I mamy tak. Jest, kurde, moi drodzy. 1-0, 1-1, Iniesta.
1-1.
Brazylia, Marquinhos, przepraszam.
Martinez.
Peru, Carzo.
Tunezja.
Malul, Tunezja.
Malul.
Tu mamy Urugwaj, moi drodzy, Alvaro Rios. I ostatnia karta mamy Korea,
Rising Star.
Hechan, Rising Star. Także na razie jest 1-1.
I ostatnia szansa.
Zobaczymy, co będzie u Łukasza.
I mamy tak, Belgia, pierwsza karta, druga Dania, Peru, Tunezja, same jakieś egzotyczne, Francja i Game Changer Coutinho z Brazylii, czyli 1-1.
Czyli moi drodzy, jest 1-1.
Nie wiem, masz tutaj jakieś saszetki, czy kończymy?
Trzecia runda. Nie mam przy sobie, nie mam przy sobie, także...
Nie masz? Ja mam tutaj jakieś saszetki, to dajemy jeszcze po jednej saszetce.
Po jednej, okej, dobra.
Kruszyna teraz jedzie.
Teraz będą dwóch zawodników z Hiszpanii. Haha!
No nie gadaj.
Moi drodzy, mamy Jordi Alba, Hiszpania.
Trafił.
Jest 2-1.
I to dzięki mnie.
Ryan, Australia. Amrabat, Maroko. Japonia, Yamaguchi. Suarez, Urugwaj. I ostatnia karta specjalna to jest Thibaut Courtois z Belgii.
No to teraz rosyjska ruletka. Ostatnia saszetka. Ty już trafiłeś. Jeżeli ja nie trafię, no to porażka. Courtois, Belgia. Kostaryka, Peru, Tunezja. Znowu podobna saszetka jak wcześniej. Francja, aj, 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 aj. Game changer, Salah. Tak więc, moi drodzy, no Kruszyna mnie obegrał przy mojej pomocy, moje saszetki.
Wygrałem.
Także dzięki, Kruszyna, gratulacje. Chciałbym również Kruszynie podziękować za udział w pojedynku i że był na moim kanale. Także dzięki, Kruszyna, jeszcze raz.
Spoko. Sporo zapłaciłeś, także okej. <laughs>
Także moi drodzy, dziękujemy już za uwagę. No i oczywiście będą następne filmiki, także pozdrawiamy, trzymajcie się.
Trzymajcie się. Hej.
Na razie.